Skąd się wzięły te balony? Biały, żółty i czerwony. Skąd te wstążki i cekiny? Na latarni? Serpentyny? Jejku, ile balonów!
Pada, pada nam na głowy taki śnieg balonikowy. Baloników całe fury, z kolorowej lecą chmury.
A w jednym balonie król siedzi na tronie, a w drugim się chowa malutka królowa, a w trzecim kareta i złote koniki.
Bo to są bajkowe, bo to są bajkowe, dziwne baloniki.
Świat jest dzisiaj kolorowy, taki świat balonikowy. Wołaj dziadka, wołaj babcię, baloniki razem łapcie. A w jednym balonie król siedzi na tronie, a w drugim się chowa malutka królowa, a w trzecim kareta i złote koniki, bo to są bajkowe, bo to są bajkowe dziwne baloniki, dziwne baloniki, dziwne baloniki, dziwne baloniki.
Baloniki, baloniki, dla Łukasza, dla Moniki. Ten dla taty, ten dla mamy.
A ten jest zaczarowany.
Zaczarowany? Jak to zaczarowany? Co ty pleciesz? Żadnych czarów nie ma przecież.
Nie ma, nie ma. No to proszę, balon z uszami i z nosem.
Balon z nosem i z uszami, co przewraca wciąż oczami.
O, jak mrugnął do mnie okiem.
Teraz się odwrócił bokiem. Niby jest, a ciągle znika. Czapkę ma czarnoksiężnika. Czarnoksiężnika! Ojej!
Fiku miku, fiku miku, zatańcz ze mną, baloniku.
Mm, o nie, tego już za wiele. Robić ze mnie karuzelę. Wieczór dziś karnawałowy, a ja mam zawroty głowy. A wszystko to przez to wasze kręcenie i ględzenie.
Ratunku, kto to mówi? I z czym ja tańczę po podwórku?
Nie z czym, lecz z kim.
To gdzie w takim razie jest ten balon?
Balon? Pewnie był, ale się zmył. A po cóż wam balon, kiedy ja jestem ja, karnawałowy czarodziej.
Karnawałowy! Hurra, hurra! I co? I co? Czy zabierze pan nas na karnawałowy bal?
Was? Na karnawałowy bal? A pewno, że zabiorę. Mam nawet dla was piękne stroje. O tu!
Jejku, ile walizek, a Wszystkie na pewno pełne stroju. Są w nich pewnie długie suknie koronkowe, pantofelki brylantowe, kapelusze jak talerze. A ja wcale w to nie wierzę. Jak to? Kurtki i szaliki. A gdzie są balowe buciki?
Buciki. Zaraz, zaraz. O! Tu są jakieś buciki.
Ale to są buty z łyżwami.
Wspaniale. To są właśnie w sam raz buty na nasz bal.
A oto, proszę Państwa, nasza sala balowa.
Co? To ma być sala balowa, tak okropnie zimowa.
Mamo, jak tu ślisko! No, bo to jest lod, lodowisko.
No tak, lodowisko, jak widać na załączonym obrazku.
Oj, nie róbcie! Oj, nie róbcie!
Ale my będziemy robić!
Będziemy! A niby jak my tu mamy tańczyć? Tak zwyczajnie na łyżwach. No bo teraz są w modzie
tańce łamańce na lodzie!
My już wiemy, co jest w modzie. W modzie tańce są na lodzie. I zimowa dyskoteka, która już na wszystkich czeka. Tańce łamańce, tańce łamańce, drzewa dookoła jak przebierańce. W białych czuprynach i pelerynach, każde na wietrze gałęzie zgina. Tańce łamańce, tańce łamańce, drzewa dookoła jak przebierańce. W białych czuprynach i pelerynach, każde na wietrze gałęzie zgina. Tańczy mały, tańczy duży, zima białe oczy mruży. Jeśli buty masz z łyżwami, możesz tańczyć razem z nami. Tańce łamańce, tańce łamańce, drzewa dookoła jak przebierańce. W białych czuprynach i pelerynach, każde na wietrze gałęzie zgina. Tańce łamańce, tańce łamańce, drzewa dookoła jak przebierańce. W białych czuprynach i pelerynach, Każde na wietrze gałęzie zgina. Baw się z nami, baw koniecznie, choć to trochę niebezpieczne. Bo wiadomo przecież wszystkim, że lód bywa bardzo śliski. Tańce łamańce, tańce łamańce, drzewa dookoła jak w przebierańce, w białych czuprynach i pelerynach, każde na wietrze gałęzie zgina. Tańce łamańce, tańce łamańce, drzewa dookoła jak w przebierańce, w białych czuprynach i pelerynach, każde na wietrze gałęzie zgina. Ale zima!
Proszę pana czarnoksiężnika, dlaczego dzisiaj ciągle coś znika?
Hmm. Jak to coś znika? To może ja też zniknąłem?
Nie pan, zniknęło nasze piękne, srebrne lodowisko.
Przecież jeszcze przed chwilą było.
Ach, było, było, ale się zmyło. Ach, to też ja plotę. Em, wcale się nie było zmyło, tylko się było rozpuściło. O!
Całe szczęście, że nie rozpuściły się nasze kolorowe balony. Baloniki, baloniki, dla Łukasza, dla Moniki.
Ale brakuje jednego.
Którego?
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 Którego? No tego zaczarowanego.
Tak, brakuje. Cóż się stało? Czyżby coś go wam porwało? Fikumiku, Fikumiku, wróć do dzieci, baloniku.
O, wrócił do nas, wrócił.
Patrzcie, jak koziołki fika. Czapkę ma czarnoksiężnika. Pewnie spłynął do nas z góry.
Z wielkiej kolorowej chmury. My już wiemy, co jest w modzie. W modzie tańce są na lodzie. I zimowa dyskoteka, która już na wszystkich czeka. Tańce łamańce, tańce łamańce, drzewa dookoła jak w przebierańce. Białe.